Chciałbym dzisiaj powiedzieć o trzech cudach, które pojawiają się w dzisiejszym krótkim dosyć fragmencie Ewangelii Mateusza. Pierwszy cud to jest powołanie właśnie niego, powołanie, powołanie Mateusza. Bardzo lapidarny, krótki opis. Jezus, wychodząc z Kafarnaum, ujrzał człowieka imieniem Mateusz, siedzącego na komorze celnej, rzekł do niego: pójdź za mną. A on wstał i poszedł za nim. Mateusz był celnikiem i pobierał opłaty za towary, które były wwożone bądź wywożone na terytorium Heroda Antypasa. Być może zajmował się także ściąganiem podatków nałożonych przez rzymskiego okupanta. I z jednego, i z drugiego powodu uważano go za współpracującego z okupantem, podejrzewano go, że korzysta ze swojego stanowiska, aby się wzbogacić. Mateusza i jemu podobnych rabini stawiali w jednym szeregu z mordercami, z rozbójnikami, z nieczystymi. Co więcej, aprobowali okłamywanie ich, aby unikać płacenia podatków. A co najważniejsze w kontekście całej dzisiejszej Ewangelii, uważano, że takie osoby nie mogą, nie mogą należeć do, do Królestwa Mesjańskiego, do Królestwa Bożego. I utożsamiano ich właśnie z grzesznikami, z poganami. A Jezus jednak zaprasza Mateusza jednym prostym pójdź za mną, na co on natychmiast z radością odpowiada. Nazywam to, to wydarzenie cudem, ponieważ tę opowieść ewangelista zamieszcza pośród wielu opisów cudów, które w tym rozdziale, w dziewiątym rozdziale Mateuszowej Ewangelii się znajdują. Tam jest opis uzdrowienia paralityka, jest historia Jaira i jego córki, jest uzdrowienie kobiety cierpiącej na krwotok, uzdrowienie dwóch niewidomych, uzdrowienie opętanego i innych chorych. No i właśnie powołanie Mateusza. Powołanie do Królestwa Bożego, do Królestwa Niebieskiego, bo przecież to nie jest powołanie wyłącznie do tego, żeby być znajomym, przyjacielem Jezusa, towarzyszem Jego drogi. Jest cudem Bożej łaski. Cudem jest, no, można powiedzieć, taka zgodność dwóch pragnień. Pragnienia Pana Boga, który powołuje, i człowieka, który odpowiada Panu Bogu.
W tym kontekście możemy powiedzieć o drugim cudzie, może jeszcze większym, dlatego że i grono, które odpowiedziało na zaproszenie Jezusa, jest znacząco większe. I to jest ten cud, który się wydarzył w życiu tych wszystkich celników i, i grzeszników. Gdy Jezus siedział w domu za stołem, przyszło wielu celników i grzeszników i zasiadło wraz z Jezusem Jego uczniami. Ci celnicy, grzesznicy to są osoby, jak wcześniej wspomniałem, które uznano za niegodnych wejścia do Królestwa. I za kolejny cud Bożej łaski należy uznać to, że ci wykluczeni przez rabinów gromadnie przychodzą do, do Jezusa, do nauczyciela, do wędrownego nauczyciela. I ten cud mógłby być jeszcze bardziej spektakularny. I, i w zasadzie mógłbym zakończyć kazanie tutaj bez kolejnego punktu, no ale nie wydarzył się. Tak się nie stało, więc kontynuuję. I to jest trzeci cud, który się nie wydarzył, a mógłby się wydarzyć. Bo można sobie wyobrazić taki, taki opis tej Ewangelii, że gdy wielu celników i grzeszników przyszło, zasiadło wraz z Jezusem, z Jego uczniami, dołączyli też faryzeusze, którzy widząc, co się dzieje, zrozumieli, co znaczy miłosierdzia pragnę bardziej niż ofiary, i wszyscy chwalili wielkie dzieła Boże. Mogło tak się stać. I to byłby naprawdę fenomenalny, największy z tych cudów. Tak się jednak nie stało. Taki cud się nie wydarzył. Dlatego, że ci, co wiedzieli, że potrzebują lekarza, pozwolili się uleczyć, ale ci, którzy w swoich oczach uważali się za sprawiedliwych, faktycznie nie dali się powołać. Wtedy te słowa Ewangelii brzmią no, dosyć ironicznie. Nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, bo może sprawiedliwych jest bardzo trudno powołać, może się nie da. Ale kto wie, ta historia się tutaj być może nie urwała i może zgodnie ze słowami idźcie i starajcie się zrozumieć, co znaczy chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. Może kiedyś później, może zrozumieli. Tego nie wiemy. Jaki jest morał, czy propozycja morału z tego, z tego opisu, z tej, z tej Ewangelii? Powołanie bardzo szeroko rozumiane. Tutaj właśnie jako wejście do wspólnoty z Panem Bogiem, do wejście do Królestwa Bożego, do Królestwa Niebieskiego. To powołanie jest zawsze aktualne. Jest zawsze aktualne dla każdego człowieka, niezależnie od tego, jakie pragnienia moralne, jakie wybory życiowe ma na swoim koncie. Powołanie jednak nie jest przymusem. Konieczna jest moja wolna odpowiedź. I prawdziwym dramatem jest taka sytuacja, w której dochodzę do wniosku, że ja przecież żadnego zaproszenia, żadnego powołania nie potrzebuję, bo już wszystko, co dobre, co godziwe, co sprawiedliwe osiągnąłem i tak będę dalej żył. I co więcej, i z tego właśnie powodu uzurpuję sobie prawo do oburzania się na innych, że nie są tacy jak ja i wydania wyroku, że ci grzesznicy nie zasługują na przyjaźń na, z Panem Bogiem, nie zasługują na wejście do Królestwa Bożego. I w końcu te słowa: idźcie i starajcie się zrozumieć. Te słowa starajcie się zrozumieć w domyśle Boże objawienie, Ewangelię, dobrą nowinę. Te słowa zawsze pozostają aktualne dla wszystkich. Dla tych, którzy nie rozumieją, dla tych, którym wydaje się, że zrozumieli, i dla tych, którzy faktycznie zrozumieli, dla tych, którzy dobrze rozumieją objawione Słowo Boże. Dla tych też jest to aktualne, by przypadkiem nie zapomnieć, nie wykrzywić, nie zgubić, nie zatracić sensu, żeby utrwalić sobie to objawienie Słowo Boże w swoim życiu. Amen.